Cześć, witajcie na kanale Multipasko na premierze gierki Złote Odkrycie. To jest gierka, która wczoraj miała premierę. Będziemy tutaj szukać minimum 3 takie same symbole, aby wygrać. Oprócz tego będziemy odkrywać takie słoneczka. To jest tak naprawdę symbol zaćmienia. Trzy symbole tego słońca, trzy symbole zaćmienia oznaczają bonus zaćmienia. Będziemy mieć do odkrycia zawsze dwa takie tajemnicze symbole, te pytajniki, pod którymi właśnie te symbole będziemy odkrywać. Kupię tutaj dzisiaj aż 100 losów, aby tą gierkę porządnie przetestować przy stawce 1 zł. No i liczę tu na co najmniej jedną fajną wygraną. Fajną, czyli taką no na pewno powyżej 10 zł. No na 100 zł to raczej nie ma co liczyć. Sprawdzałem, że przy 100 losach to, że w którymś będzie 100 zł, to szansa około 0,5%, więc raczej na to specjalnie nie liczę, chociaż fajnie by było. Oczywiście gierki zaskakują pozytywnie również czasem. Tutaj te symbole, jakie będziemy odkrywać, one w zależności jaki to jest symbol, te kwoty są przeróżne, więc tutaj widzicie te symbole najlepiej płatne, tutaj trochę mniej płatne, a tutaj najmniej płatne. Te najmniej płatne za 3 znalezione symbole mamy tylko 50 groszy wygranej tutaj właśnie przy stawce 1 zł. Więc no 50 groszy oczywiście nigdy nie wygramy, ale no taki symbol 50, który jest warty 50 groszy, może się pojawić, no wtedy pewnie się jakiś drugi pojawi i sumarycznie dadzą tą minimalną wygraną, która wynosi oczywiście zwrot 1 zł na przykład. Ok, no to zaczynamy. Rundy tu będą bardzo szybkie, szybko przelecimy sobie 100 losów. No i trzymajcie kciuki, żeby tu coś fajnego wpadło. Licznik gier widzicie w prawym dolnym rogu. Saldo startowe 478,60. Kupujemy pierwszy los. No i tu już jakieś symbole się odkryły, a tutaj pod tymi dwoma pytajnikami właśnie odkrywamy takie mniejsze symbole, ale to nie ma znaczenia, że te są większe, a te będą mniejsze. Liczy się ich liczba, minimum 3 takie same muszą być, czyli tu mamy ten fioletowy jeden, tu ten mniejszy drugi, no jakbyśmy tutaj odkryli taki trzeci, to byłaby wygrana. Mamy jeden symbol tego zaćmienia tylko, no ogólnie los pusty. Kupujemy drugi los i znowu dwa pytajniki. No pod tymi dwoma pytajnikami łącznie odkrywamy zawsze 8 symboli. Pod każdym po 4 symbole. Drugi los też pusty. Kupujemy trzeci los.
No i widzicie, dalej pusto. No te rundy są bardzo szybkie. No wystarczy kliknąć te dwa pytajniki i to już jest po losie. Kolejny pusty los. No wygrywa co czwarty los przeciętnie. Jest, jest złotówka. Tutaj te cztery symbole odkryliśmy i one dają właśnie złotówkę. Więc jest pierwsza złotówka. Za piątym razem dopiero się udało. Kupujemy kolejny los. Nic. No niestety. Już ósmy los. Nic. Trzy takie same symbole albo właśnie trzy takie słoneczka. Bonus zaćmienia. O, jest drugie, może się uda. Bonus zaćmienia. Niestety nie. To jest kolejny pusty los. Już gramy po raz 10 w tym momencie. Nie mamy szczęścia na razie. To jest też pusty los. Po pierwszych 10 losach tylko jedna złotówka. Bardzo słabo. Dalej pusto. 12 już los. Jest 3 słońca. Mamy bonus zaćmienia. W 12 losie udało się w końcu ten bonus złapać. Tu widzimy szanse, 4 szanse, ok. No, odkrywamy te pytajniki, co tutaj będzie. Kolejne. I jest tutaj mnożnik jakiś, coś tam, 2 złote. 2 złote, jeszcze mamy 3 szanse. Więc w każdym tym bonusie tu po... O, ładnie. Znowu coś wpadło, no po 4 szanse. Jeszcze 2 szanse. No ładnie, kolejne 2,50. To już łączna wygrana 9,50. No i ostatnia szansa. Odkrywamy. Tu widzicie, w tym bonusie no taki kamień jest wart aż 8 symboli. Pod spodem jest tu 8 symboli, tu 8 symboli, więc dużo tych symboli. Jest coś jeszcze? Jest, ale tylko 50 groszy. Więc już mamy fajną wygraną pierwszą, ponieważ tutaj w tym bonusie widzę jest 10 zł. No i teraz jeszcze odkrywamy. I tutaj już nic.
Więc mamy 10 zł z bonusa. Pięknie. 10 zł z bonusa. Jeszcze ten drugi kamień do odkrycia. Czy tu coś jeszcze będzie? Nie. No ale jest ładna wygrana, mówię. W końcu mamy ładną wygraną 10 zł. Więc prawie, że wróciliśmy do salda początkowego. Odrobiliśmy ładnie. Kupujemy kolejny los. O. Myślałem, że będzie znowu bonus. Pusty los. Te bonusy pewnie są zawsze fajnie płatne, tak coś czuję. Pusty los. 4 kamienie i 4 symbole kolejne. Nie dały trzech takich samych. Kolejny los i 4 symbole i 4 symbole. Jest! 5 takich samych tutaj symboli jest warte 2 zł. Kupujemy kolejny los i jeszcze jeden. A tutaj mamy jeden duży pytajnik, no pod nim 8 kamieni. No złączyły nam się po prostu dwa pytajniki w jeden duży. 8, jak zawsze, symboli mieliśmy do odkrycia. Ale to nic nie dało. Kolejny los kupujemy. Złoty 50. 3 te symbole ptaka były warte złoty 50. No takiej wygranej jeszcze nie widzieliśmy. Kupujemy kolejny los. Na początek już słoneczko wskoczyło jedno. Jest, a jest złotówka. Jest złotówka. I po raz 21 gramy. Nie będzie nic. Kolejny los. Pusto. Kupujemy kolejny los. I jedno zaćmienie na starcie. Jest i drugie, ale trzeba 3. Nie ma. Kolejny los. Niestety nic. Kolejny. Tym razem z tej strony i tutaj. Nic. Nie ma trzech takich samych symboli. Niestety.
Teraz na dole i u góry. Złoty 50. Mamy znowu 3 te symbole niebieskiego ptaszka. Złoty 50. Kupujemy kolejny los. O, dwa słońca na starcie. Ładnie. Może będzie bonus. Niestety nie udało się. Pusty los. Pusto. To już 30 los. No i znowu trafiliśmy jeden duży pytajnik. Czyli te dwa kamienie nam się połączyły. 8 symboli. Naraz nic. 30 los pusty. No na razie jesteśmy minus 13 zł. Z 30 zł wróciło się 17. Gramy dalej. Teraz tutaj i tutaj. Nic z tego nie będzie. Pusto? Niestety znowu pusto. Znowu jakaś czarna seria. Dwa słońca. No, liczymy na trzecie słońce. Tu nie ma, a tu nie ma. I też symbolu żadnego nie ma. 3 razy. Pusto, pusto, pusto. No, ta gierka jest gierką, tak można powiedzieć, starego typu. Na starej platformie ona jest. Tylko Magiczny Las, który pojawił się ostatnio, pochodzi z takiej zupełnie nowej platformy. Nowy dostawca jest tej gierki, można powiedzieć. A to Złote Odkrycie jest wciąż na starej platformie. No, Magiczny Las się wyróżnia, jeśli chodzi o to, jak wygląda ta gierka. Odkrywamy 8 symboli naraz. Czy coś będzie? Jest coś. Jest coś, ale to chyba łącznie tylko <laughs> złoty 50. Po raz kolejny widzimy złoty 50 i kupujemy kolejny los. Co tutaj? Nic. Nic, pusty los. 40 losik.
Nadal nic. No po 40 losach, tak co czwarty los wygrywa, powinniśmy mieć 10 wygrywających losów, a mamy tylko 7. Więc no szczęścia nie mamy za bardzo, chociaż no ten los jeden wygrywający 10 zł chociaż. Mam nadzieję, że w dalszej części będzie lepiej. Kupujemy 41 los. Pusto. Musimy się wstrzelić w wygrane. No są te trzy symbole i są te trzy, te po 50 groszy dwa razy można powiedzieć, więc tak. Bez rewelacji. Nic. Musicie przyznać, że rozgrywka jest bardzo szybka tutaj. 2 złote. Ok, i jeszcze złoty 50. W końcu mamy jakiś wyższy los niż 2 złote, 3,50. Ok. No bo tych losów, tu zobaczmy, na multipasko, złote odkrycie, stawka 1 zł. No tych losów na pewno jest najwięcej w kwocie, tak, 1 zł 50, nawet 2 złote już jest dużo, dużo, dużo trudniej trafić. Tych 2 złotówek jest mało. Złoty i złoty 50. To jest najczęściej, co się pojawia. Wszystko, co złoty przekracza złoty 50, to jest rzadkość. Ok. Kupujemy kolejny los. Pusto. Jeszcze jeden. Pusto. Kolejny. Pusto. Pusto. Dalej pusto. I 50 los. Będziemy na półmetku tego, co sobie założyłem. Czy uda się tu coś trafić? Niestety nie. 50 losów za nami. Półmetek. 9, tylko 9 losów trafionych. No widzicie, wygrywa co czwarty los dokładnie, a u nas tego nie widać. Na razie 9 losów na 50, 23 zł wygranej, więc 27 na minusie. Nawet połowa się nie wróciła. Kupujemy 51 los.
No liczę na przynajmniej jeszcze jeden taki los fajny, czyli taki z wygraną dwucyfrową, powiedzmy, powyżej 10 zł najlepiej. Nic. To jest pusty los. Nic. Nie wygląda to za dobrze. No jest złotówka. Pusty los. 60. Jest. No ale złoty 50. No złoty i złoty 50. Mówię, te dwie wygrane ewidentnie będziemy najczęściej widzieć. Wszystko, co powyżej złoty 50 będzie rzadziej spotykane. No udało nam się to na razie trzykrotnie, tak? Było 2 złote, było 3,50 i było 10. Kupujemy kolejny los. Pusto. Nic. Nic. No, jest. Trzy takie samo. Tu też widzę. 3 razy po 50 groszy. Znowu to złoty 50. Zobaczyliśmy. I kolejny los. Pusto. Pusty los. Nic z tego. Tutaj też nic. No jest, jest. Tylko złotówka.
28. Dzisiaj zarobiona złotówka to była. I jesteśmy już po 70 losach. I dalej nic. Gdzie te fajne losy się ukrywają? Może tym razem. Niestety. Wciąż żadnej wygranej nie widać. No na 100 losów powinniśmy mieć 25 wygrywających przeciętnie. Pusto. 75 losów za nami. Jest w końcu jakiś z tych lepszych losów powyżej złoty 50. 5,50. Kupujemy kolejny. Najczęściej trzeba się spodziewać, że gierki dadzą około połowy zwrotu wpłaconej kwoty. No nie ma się tu co czarować. Aczkolwiek, no wiecie, przy odrobinie szczęścia zdarzają się, sami widzicie po moich filmikach, zdarzają się przypadki, kiedy gram nawet i premierowo, kupuję dużo losów i wychodzę na plus. No właśnie, trzeba najlepiej trafić jakiś taki bardzo szczęśliwy los, jakiś rarytasik, których jest po prostu wyjątkowo mało. Złotówka. I kupujemy 80. los. I nic z tego. 20 losów do końca. Trzymajcie kciuki, żeby tu jeszcze coś fajnego wygrać. 10 tysięcy złotych można wygrać. Jest jeden taki los. A my tu widzimy 50 groszy, 50 i tyle. Czyli złotówka znowu. I znowu pusto teraz. No jest wygrana. Złotówka znowu.
Kolejny los. Złoty 50. I jeszcze raz. I coś jeszcze. 3,50. Dzisiaj widzieliśmy już taką wygraną. I kolejny los. Więc coś się minimalnie poprawiło. Oby do końca już było coraz lepiej. Pusto. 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 90. los. Też pusty. 10 losów przed nami i będziemy kończyć. Oby tutaj trafiło się coś fajnego jeszcze. No jest 50, 50 i tyle. Kupujemy kolejny los. Pusto. 95. los. Też pusty. 96. Nic. Jeszcze jakaś wygrana by się przydała. O, teraz tu jakiś bonusik, żeby siadł. Ale by było fajnie. Niestety. Ale jest jakaś tam wygrana. O, z tych lepszych. To jest ta z tych lepszych. Ładnie. 8 zł. Druga najwyższa wygrana dzisiejszego odcinka. 3 losy do końca. Połowa nam się wróciła. Kwoty. Dwa losy jeszcze. Jeszcze może coś na koniec. Jeszcze coś na koniec. Niestety nie. Los numer 100. Trzymajcie kciuki. Jeszcze coś tu może. Nic z tego. Jesteśmy po 100 losach. Wygraliśmy dokładnie 50 zł. A wydaliśmy 100, więc no jesteśmy minus 50 zł, co widać po saldzie, więc dokładnie 50 zł się wróciło. Ile było wygrywających losów?
21. 21 mieliśmy wygrywających losów na kwotę łączną 50 zł. No taka bardzo przeciętna, typowa rozgrywka, bez zaskoczeń ani w jedną, ani w drugą stronę. Mieliśmy jeden tylko los tutaj w kwocie 10 zł. Tak to wszystko poniżej 10. Może następnym razem będzie lepiej. Tą gierkę na pewno zobaczycie w kolejnym wielkim turnieju gierek. A póki co dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dawajcie łapki w górę. Cześć!